Witam serdecznie, detektyw Michał Sokołowski. Nadajemy dzisiaj sprzed ciekawej fabryki, która oczywiście już jest, można powiedzieć, hotelem. Ktoś ją zręcznie i gustownie przerobił w ekskluzywny hotel, gdzie obecnie mogą zdarzać się jedynie romanse. Ale co chcę przypomnieć? Pamiętajcie, że biura bezpieczeństwa biznesu, agencje detektywistyczne czy po prostu detektywi nie zajmują się tylko romansami i sprawami dla osób prywatnych. Zajmują się również przestępstwami w biznesie, przestępstwami gospodarczymi, nadużyciami w biznesie, przestępstwami pracowniczymi, zaczynając od korupcji, niegospodarności czy chociażby prozaicznych kradzieży. Serdecznie zapraszamy. Audyty śledcze, audyty dochodzeniowe, compliance, czy pomoc powiedzmy, we wdrożeniu etyki biznesu i pomoc sygnalistom. Serdecznie zapraszam.